Niniejszym ogłaszam, że rok szkolny uważam za zakończony!
Jestem Mikołajek i opowiem wam, jak spędziłem wakacje.
No już, no już, chłopaki, spokojnie.
Najdroższy. Do zobaczenia.
Czy ty, Ludeczko, bierzesz sobie za męża kapitana marynarki wojennej, dzielnego Mikołajka?
Biorę. Wow. Ludeczko, jak mijają ci wakacje? Bo my mamy słońce non-stop.
Cały turnus lać nie będzie.
Kto wie?
Tata głównie podziwia widoki.
Coś ty tu nawpychał!
A ja poznałem super chłopaków. Mam krabowe paluszki! Au! Cały dzień się bawimy i bijemy. Jest super! Mamo! Ratunku!
Czy mogę wziąć sól? Danke schön.
Bite bardzo. I pieprz też?
Nein, danke.
Może w ogóle oddasz jej naszą kolację?
Najfajniejszy chłopiec świata.
To jak? Pierwszy raz tu jesteście?
Tak.
Zobaczcie, oczu z niego nie spuszcza.
Chyba mają się ku sobie.
Chcą zniszczyć naszą miłość. Nie mogę do tego dopuścić. Na szczęście mam już plan.
Na najzabawniejszych wakacjach w historii.
Przepędźmy ich.
Tą rurą płynie czysta woda, a tą płyną ścieki. Trzeba je połączyć. Potrzebny nam jest wąż.
Mam już dość!
U!
Au! Oj, spadaj na drzewo!
Padnę, a odpocznę.
Wakacje Mikołajka. Film na podstawie kultowych książek o przygodach Mikołajka.
Nikomu nie możecie powiedzieć. Przysięgnijcie teraz na świętego Mikołaja.
Uroczyście przysięgamy!
Wakacje Mikołajka. Tylko w kinach.